Siemaneczko ludziska, z tej strony Danio, gdzie witajcie w kolejnym odcinku G T A pięć Prawdziwego Życia, gdzie już powiem tak, mieliśmy czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, ale oczywiście wynajęliśmy, wynajmowaliśmy ten dom w ostatnim odcinku na jeden odcinek, gdzie już sobie odznaczyłem te miejsce i ten dom i, wa- i wynajęcie tego domu na jeden dzień, y, czyli na jeden odcinek, to był właśnie pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tak więc um, ściągnęliśmy już pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tak więc mamy już tylko, tylko czterysta siedem tysięcy dolarów, ale w tym odcinku będziemy mieli milion czterysta siedem dolarów, jak wszystko pójdzie zgodnie i dobrze z planem, <clears throat> to w następnym odcinku po walce powinniśmy mieć dwa miliony czterysta siedem tysięcy dolarów, ponieważ oczywiście w następnym odcinku mamy walkę. Już z góry przepraszam, że będzie... Pewnie się zacinało, pewnie będzie się zacinało, ale dzisiaj spróbuję cały odcinek w pierwszej kamerze osobowej, ponieważ um, y, dużo osób na Instagramie, na TikToku tam mi napisała, że chce, że chcą po prostu prawdziwe życie, odcinek z, odcinek z pierwszej kamery osobowej w prawdziwym życiu, tak więc jedziemy. Dzisiaj jedziemy zobaczyć takie pomieszczenie. Pomieszczenie? Takie miejsce. Um, co w tamtym odcinku powiedziałam, że zoba-, że zobaczymy. Chciałam powiedzieć to. A, i już y, wam y, mówię, że w tamtym odcinku kupiliśmy Los Santos Customs, co też dużo z was powiedziała, że jak, że jak odrestaurujemy te Los Santos Customs, to możemy sprzedać za na przykład czterysta tysięcy dolarów i to jest dobry pomysł. Albo w ogóle można sprzedać. Jakiś chłop tutaj do nas się przeprowadza. O, shit. Niechcący wyjął pistolet. I też w tym odcinku zrobimy, mieliśmy zrobić prawo jazdy na motor, ale nie zrobimy w tym odcinku prawo jazdy na motor. W tym odcinku zrobimy sobie pozwolenie na pistolet i ju-, my już mamy pistolet, ale zużywaliśmy już go nieraz, ale zrobimy pozwolenie, tak więc na legalu będziemy mogli go zużywać. Dobra, dobra, trochę porysowaliśmy, ale dobra tam. Tak więc no, e, jakiś jeep tutaj został, nie wiem kogo to jest jeep, a w sumie tego gościa co... Tesla! Bym walnął w Teslę i dobra. Musimy teraz ostrz-, os-, ostrożnie jeździć, skoro jesteśmy w pierwszej kamerze osobowej. Nie wiem, czy teraz przestrzegać przepisów, a w sumie dobra, możemy przestrzegać teraz. Tak więc, no. W ogóle wiecie, co ja zauważyłem, że jak zmienimy kolor tego pojazdu, czyli tego auta naszego, jak zmienimy kolor, to zmienia się na przykład siedzenia trochę outline'u, tak? Bo widać, że niebieskie jest trochę, ponieważ mamy auto niebieskie. Dobra, jedziemy po prostu. Tak więc, no. W ogóle mam G T A pięć na Na najniższych grafikach, tak więc e, przepraszam was to, ale mody moje to naprawdę i na serio trochę ten. E, przepraszam, że miałam wczor- miałam dzisiaj sprawdzić, jak to miałam dzisiaj sprawdzić mody na, pa- mod na paliwo, ale no niestety nie zobaczyłem. Chłopie, ja mam zielone, ty nie miałeś, ty masz czerwone. Tutaj jest to miejsce. Tak, chyba to jest te. E, tak dokładnie. To nie wiem, tak więc zaparkuję. Kurde, ale trudno się jeździ w pierwszej kamerze osobowej. Ja kiedyś tak sobie myślałam, kurde, szkoda, że na Xboxie nie można pierwszą kamerę osobowej, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, no bo by fajnie było, ale teraz jak patrzę, to trochę trudno. Nie, to nie jest ten, to nie jest ten warsztat. Ponieważ my, ja planuję kupić warsztat samochodowy, póki kupimy salon samochodowy. Czyli kupimy warsztat samochodowy teraz, a potem z-, jak sprzedamy nasze Los Santos Customs już, to będzie, to będziemy w sumie my mieli ten, jak, jak to, um, salon samochodowy. Taki jest mój plan. Tutaj jest Symeon, możemy od Symeona za-, wykupić, e, salon samochodowy, ponieważ Symeon już nie używa jego salonu samochodowego, chociaż są tutaj auta do sprzedawania dalej. Same mini Cooperki Symeon na razie sprzedaje. Ponieważ Symeon tam, Franklin dobrze zna Symeona i Symeon powiedział, że no za realną cenę by nam mógł sprzedać. Szkoda, że mi te szyby tutaj w aucie nie działają, znaczy no lusterka w aucie nie działają. W żadnym aucie mi nie działają. Tak więc jest trochę trudno, ale, ale damy radę, damy radę dzisiaj e, cały odcinek bez e, trzeciej kamery osobowej. Spróbujemy cały z w pierwszej e, kamerze osobowej, tak więc no. Oczywiście nasz Rolls Royce jest w garażu, tak więc jak zobaczymy ten, jak zobaczymy ten warsztat samochodowy, to od razu pojedziemy do garażu, żeby odstawić nasze, naszego tego Mercedesa, co, do, co Franklin dostał na urodziny. I potem pojedziemy znaleźć te auto ludziska, tak, te auto, o, to jest ten warsztat, to jest ten warsztat, ale jak podpowiadam, te auto dla takiego milionera czy to bilionera, co przecież zrobiliśmy z nim umowę za milion złotych, a więc ostatnie autko zostało. Dobra, e, ja spróbuję zaparkować w pierwszej kamerze. O, garaż się trochę taki, no. O, tutaj można, dobra. To już będzie trudne. To będzie bardzo trudne. No nic, no. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie? X D. Ym. O shit, to będzie trudne. Czekajcie.
Dobra, zaparkować to ja chyba zaparkuję w trzeciej kamerze osobowej, ponieważ tak to to zajmie jakieś czternaście godzin albo trzynaście, tak realistyczne. A po prostu zaparkuję, boom. Tak, o. O, prawie, blisko byliśmy. No nic, no dobra. O, i tutaj już robią takiego jeepa i Mini Cooper jest do odebrania. I my byśmy mogli im pomagać, albo my byśmy mogli być ich szefem. E, przepraszam, przepraszam, gdzie jest tutaj szef? Szef stoi tam, tak? Ten gość bez twarzy, tak? O, nie szef. E, dzień dobry, za ile pan by mógł sprzedać ten warsztat samochodowy? Za pięćset tysięcy, tak? No cienko. Byśmy potrzebowali jeszcze... O, ile... O, nie wiem, ile byśmy jeszcze... Byśmy jeszcze potrzebowali sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące, trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. E, no dobra, tak jak będę miał pięćset tysięcy, to do pana przyjdę. Aha, będzie drugi szef, tak? To wtedy mam podejść do drugiego szefa i dać do drugiego szefa pieniądze i to już będzie e, nasz, tak? Dobrze. Dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękuję. Dziękuję, do widzenia. O panie, pięćset tysięcy. Jeszcze bym w sumie zobaczył tutaj, co my tutaj mamy. No, jakbyśmy jeszcze kupili lawetę, to byśmy tutaj ją postawili. I potem na przykład tow trucka tutaj, byśmy mieli lawetę i tow trucka. I no. W ogóle możemy zrobić jeszcze pracę dla Tonia, bo tutaj mamy Tonia, Tonia, jakkolwiek jej imię się mówi. Byśmy mogli pracować w sumie jako trucker, ale na razie mamy jako bokser pracę. Dobra, teraz to my jedziemy do naszego garażu zostawić naszego Mercedesa. Potem musimy pojechać taksówką, albo nie, pojedziemy w sumie naszym Nissanem G T R, tak, naszego, z naszym Nissanem G T R, co dostaliśmy. W ogóle chyba chłop zapomniał, ten gość, co sprzedawał nam ten garaż tutaj, to chyba zapomniał, że on zostawił auto, ale dobra. Możemy my je sprzedać. O, o! Pomysł dla salonu, możemy je sprzedać, to na chyba złą dzielnicę tutaj <laughs> teraz przyjechaliśmy, lol. A nie, dobrze, bo tutaj, tutaj jest dobra. I też, nie, ja mam dużo biznesów i dużo pomysłów na biznesy. No, tutaj ktoś zaparkował jeepa. W ogóle dużo jeepów teraz widzę. O, shit, żeby zaraz... Czekajcie, muszę tylko rozłożyć dach, oczywiście. Zobaczcie. Karbonowy dach, czy tam jakkolwiek. O, i teraz o wiele trochę lepiej wygląda. Chociaż dla mnie. Dobra, teraz musimy wjechać. Dobra, o, i wjeżdżamy. Uuu, ale pięćset tysięcy musimy. Gdzie jest nasz...
O, nasz Rolls Royce jest teraz w garażu, zobaczcie. Spokojnie, yy, dużo z was myśleliście, że ja sprzedałam Rolls Royce'a albo coś się z nim stało. Nie, dobra. Bierzemy na tego Nissana G T R. Bierzemy go. Jedziemy do tego miejsca, co musimy auto wziąć. Potem, jak będziemy mieli ten milion dolarów, to zrobimy... Yy, pojedziemy na strzelnicę, czyli będziemy mieli... Zrobimy ten, że możemy mieć broń. Możemy strzelać! Ty, ja nie wiedziałam jeszcze... O, fuck. <clears throat> Ja nie wiedziałam jeszcze Nissana G T R-a. O, tutaj, o, tylko. Ty, ale nice wygląda nawet, dobra. Tylko muszę z, zapa-, muszę znowu sobie przypomnieć, gdzie to jest. O, fuck. O, shit. To jest chyba gdzieś tutaj, chyba, bo nie wiem dokładnie. Tutaj po prostu zaznaczę. O, shit, będziemy mieli długą trasę, ale takim autem to myślę, że szybko, no ale e, nie zapomnijmy, że pierwszą kamerę osobową ma. A to nie jest przy plaży. What the fuck? Czy ma zaznaczyłem przy plaży? To jest chyba w tym garażu, gdzie Lamar postawił te Lambo, co mieliśmy przez kilka odcinków. No, czyli chyba tam pojedziemy. No, zobaczymy. Czy to albo to jest tam, albo to jest przy Los Santos Customs. E, dokładnie przy e, tym Los Santos Customs to też może być Los Santos Customs. To jest trzeci z czterech Los Santos Customs. Nieźle i to nieźle i to grubo. Dobra. E, to fuck się tam dzieje. Dobra, nie mamy czasu. E, a, i Chop jest w domu. E, ta, e, tak dokładnie to... To ten jak to... O shit, dobra. <clears throat> Chop jest tu dalej u ciotki w domu, nie wzięliśmy go do naszego domu. E, tak więc, no. O kurde, tramwaj. Chyba to jest tramwaj, tak? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. E, dzisiaj pogromców mitów nie wiem, czy będzie, ale może będzie, może nie. Lol. Tutaj chyba Benny gdzieś jest, co nie? Tam chyba Benny jest. Się nie mylę, możemy Benny kupić. What the fuck się teraz dzieje? Patrzę teraz na mój telefon, czyli na moją kamerę. Patrzę, czy wszystko git. No chyba tak, bo ja to widzę git, ale na moim telefonie może się zacinać, nie wiadomo dlaczego. Teraz się zacięło, ale to w G T A pięć. Dobra, jedziemy! O, shit, ciężarówka.
O nie, nie robię, <laughs> nie robię driftów. O, jakiś inny Jeep. To jest taki inny. Dobra. Przez to jest przejechać na legalu jakoś. Nie zacinaj się, man. Tutaj jest za dużo teksturów, bo tekstura boom, tekstura boom. I muszę odjechać stąd. Odjeżdżamy. E, nie wiem, gdzie jest ten czerwony parking, ponieważ pamiętajcie, że to jest taki czerwony parking, się kurwa nie zacinaj. Się nie zacinaj, no daj mi normalnie pojeździć. Chyba muszę w trzecią kamerę osobową. Czekajcie, ja szybko wejdę w, tylko w trzecią i zobaczę, czy się teraz zacina. What the fuck? Się trochę zacina. What the fuck? A teraz to coś się co stało? O, jest tutaj, dobra, jednak dojechaliśmy z, nawet z lagami. Nie wiem, czy zostawić naszego... Dobra, ciul z tym. Jadę w trzecią na razie, bo muszę. I to nie tutaj. Tak jak używa, uży, uważałem, tak jak myślałem. Czy to jest ten Ford? Ten, co teraz podjechał. Jak to jest ten Ford, to się zdziwię i to mocno, i to bardzo mocno. Czekajcie, zobaczmy. No siema, siema. Elo, byku. Franklin coś gada do niego? Frank. Nie, dobra. Dobra, nie wiem. Tak więc jedziemy teraz tutaj. Yy, na razie ludziska pojadę w trzeciej kamerze osobowej. Oczywiście będzie taki odcinek, gdzie po prostu będziemy w pierwszej kamerze osobowej tak całkowicie jeździć, ale po prostu nie mam teraz sił na lagi w pierwszej kamerze osobowej. Dlatego chcę tak szybko dojechać, bo w pierwszej kamerze osobowej to ja tak o świat i tak sram trochę. Więc no. O nie! A w trzeciej kamerze osobowej jestem sławny z walenia w aut. Myszkę pierdolnąłem teraz. Się zdenerwowałam. No nie zacinaj się! No i ludziska i się znowu kurwa zaczyna, ja pierdolę no. Już to kurwa można się zacinać. Mam na najniższych kurwa ustawieniach, a dalej się jakoś kurwa zacina. Nawet Franklin jest łysy przez te kurwa ustawienia modyfikacji, a to ja pierdolę, to nie są przez modyfikacje, bo te modyfikacje powiedzieli, że to jest na cztery G B RAM. Tutaj pewnie też... Ty, jakim cudem tutaj też nie ma tego auta? Chyba będę musiał inną myszkę do nagrywania G T A. Albo w ogóle do grania w G T A, bo no, jak widać to dużo rage'uje. Jebać ten kurwa Nissana, zostawiam go. Mam to wyjebane i mam to w dupę.
Ja nie wiem, gdzie jest ta kurwa, musimy szybko, kurwa, bo milion dolarów. Milion dolarów, kurwa. No. Um, czekajcie, przecież to auto jest gdzieś na ulicy. Dobra. Nie wyjmuję broni, ale wiem, że to ono gdzieś jeździ po ulicy, ponieważ ten gość, co zrobiliśmy z nim umowę za milion dolarów, powiedział, eee, chłop lubi jeździć nim po ulicy. Ja wiem, jakie to jest auto. Więc jak coś, to jestem gotowy. I właśnie, właśnie je widzę. Tak, to jest to auto, tak więc ludziska, nie wiem, jak to zrobić, ja mam po prostu go wyciągnąć z tego auta. No ludziska, no to nie jest kradzież, to nie jest praktycznie kradzież, ponieważ odzyskujemy auto, tak więc wynocha, wysiadaj, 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 chłopie, Franklin nie ma maski. Um, dobra, musimy do jego domu po prostu zawieziemy. To kurwa, nie pamiętam, gdzie jest jego dom. Się tak. Zobaczmy tu, fuck it. Dobra! Jedź, chłopie! Póki chłop zadzwoni na policję, jedziemy stąd. Jedziemy stąd. Oh shit. O nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobre. The fuck is that? Vinewood. Dobra, chyba nikt nie zadzwonił na policję. Jak coś, to chłop może potwierdzić, że <coughs> to jest jego auto. Tamten, ten co wieziemy mu właśnie to auto. Ło, panie. Co się tutaj dzieje? What the fuck? Ja myślałam, że to będzie jakiś kurwa Bugatti, jakieś kurwa Lambo, nie? To jakieś gówno jest. What the fuck? Co się dzieje z moimi teksturami, to to jest nienormalne, nie? No zobaczcie na domy, bardzo ładne, nie? O, teraz. Ale wtedy mi chodziło. Ja zaznaczyłem, gdzie był stary dom Michaela. Tak, ponieważ Michael się przeprowadził. Tak więc no, dobra. Z tymi, takimi teksturami to nie, trudno będzie znaleźć jego dom. Ale ja pamiętam jego dom. Wiem, gdzie on jest teraz. Tylko muszę tutaj wjechać. O nie, porysowałam, ale powiem, że to nie ja. Okej, i tutaj, tak? Tu jest ta brama? Nie, what the fuck? Ej, co jest grane? Coś mi się chyba pojebało. Te, ej, no nie, no ludziska, tutaj był gdzieś taki, taka jebana brama, nie? Dobry! Przepraszam, przepraszam, kurwa, oni zaraz na policję zadzwonią pewnie. Jezu, ja pierdolę. The fuck? O, damn. O, shit. No, to fajnie. Nie to, że nie wiemy, który to jest dom, to mi zacina i tym bardziej mi to utrudnia.
Muszę o tako jeździć z kamerą do dołu, ponieważ no. Dobra, kurwa. Kurwa! Tekstury jebane. Znaczy ulice jebane, sorry. O, lol, ale dom fajny. Dobra, kurde. Tak się szuka dom na dom. Tak się szuka e, tego domu, co szukasz, no. <laughs> To zdanie nawet nie miało sensu. Dobra, driftem kurwa zakręcasz. No chłopie, zaraz ktoś zadzwoni na policję, nie? Bo ja mam skrypt pull me over. Zaraz policja przyjedzie. We will get the fuck out the car albo mi dadzą mandat, albo znowu pójdziemy do więzienia. Będzie po prostu fucking shit, nie? Shit to jest teraz, że jego dom kurwa jest w zadupiu pewnie i nie możemy znaleźć. Co jak jego dom zniszczyli? Gdzie on mieszka? What the fuck, man? Kurwa. Jego dom nawet nie można znaleźć jego domu. What the f... What the f... What the f... Gdzie kurwa teraz jestem? A dobra, to jest to miejsce. Nie, bo zaraz mi paliwo pewnie zbraknie w jego aucie, nie? I będzie dupa. W ogóle jak kierownica wygląda? Ja pierdolę. Co to za auto, kurwa? Jakieś chujowe w chuj. Takie chujowe, że mi zacina. Fajnie, nie? Bo, a nie, dobra, kurwa, to mi się pojebało. Dzielnicy mi się pojebało ogólnie. Ponieważ jego dom jest tutaj, praktycznie, nie, praktycznie blisko jego kryjówki. Jego kryjówkę to on sprzeda, tak więc on już nie ma kryjówki. O, shit. Czyli tak więc powiem po prostu obok tego domu, co on sprzedał, nie? Dobra, i teraz zobaczcie, nie? Jedziemy tutaj. Nie, co nie? No wypierdzielać mi z, z drogi, spiera. No. No! Już wiem, że to ta dzielnica, okolica. No, okej. I to tutaj. No, widzicie? Czy są jakieś auta? O, jest. Chyba jedno tylko. Tak, kamery w ogóle tutaj są, what the fuck. Yy, siema, powiedz do tego typka, że ja jego auto już uzyskałem wszystkie auta. No, powiedz, ja do niego zadzwonię. Dregnę mu na mordę. Właśnie, kurwa. Telefon mi wyjebało, chyba. Gitara mi chyba wyjebało. Nie, ale coś mi wyjebało. O. Łączenie. Rozłączę. Jeszcze bym chciał zmienić um, ogólnie motyw. Nie wiem czemu, ale no.
Owa niebieski. Dobra. Lecimy, kurwa, z różowym dalej. Dobra. Nasze milion dolarów za niedługo powinno wpaść, tak więc przyjdzie, jak przyjdzie nam milion dolarów, to ja was zobaczę. Dobra, nie wiem czemu, ale mi w ogóle nie przyszło, że milion dolarów, tak więc po prostu w kolejnym odcinku będziemy mieli milion czterysta siedem tysięcy, kurwa, milion czterysta siedem tysięcy dolarów, ponieważ teraz mi nie przyszło. No. E, nie chcę już mi się nagrywać, ponieważ mój telefon jest ciepły, tak więc po prostu ja was zobaczę, tak więc... A chuj. Muszę zapisać, kurwa, grę. No czemu? Kurwa, nie mam mangę zapisu. E, no, a, elo.